Siema, trafił dzisiaj mi się odkurzacz uszkodzony. Zaraz Wam zademonstruję, jak chodzi, a później pokażę Wam ten mój, który działa normalnie. Uwaga. Bateria naładowana. Uwaga. Słyszeliście, jak silnik działał. Teraz Wam pokażę mój odkurzacz, jak chodzi. Słychać było różnicę. Mojego chowam. Tego będę rozbierał i sprawdzał, co się stało. Po wyczyszczeniu zobaczymy, czy podłączę akumulator, czy będzie tak samo działał, czy nie. Momencik, poczekajcie, bo to jedną ręką robię. Uwaga. Czyli wina prawdopodobnie silnika. Do wymiany. Jeśli nie macie odkurzacza na gwarancji, będziecie musieli zakupić oto właśnie ten silnik o tym numerze. Koszt chyba około 40 zł. Dzięki.